Siemano, siemano, tu trzecia część z bycia fryzjera. Dzisiaj, jak widzicie, w trzeciej części będziemy na wakacje jechać. Także no co, jedziemy. No, także spoko. I czekaj, tu się idzie chyba. I mam taki drip, drip, bratku, nie żartuję. Sobie ubrałem tak latowie, no nie rozumiecie mnie, ale tak na lato, o, dobrze, dobrze powiedziałem. No. Także git. Czekamy chwilę. Dobra, myślę, że już dolecieliśmy. Idziemy. O, już tam coś widzę. Budynki są większe, fajnie. Dobra. Jesteśmy. Pamiętam, że tutaj gdzieś jest taki hotel. Czekaj. Tu jest, okej. Pamiętam, że sobie takiego terenówę, taką niebieską wynająłem. O, tu stoi, to jest chyba nasza. Czekaj, rejestracja powinna być Mbappe, podłogę. Tak, dobra. To jest to, które sobie wynająłem. Auto. No także no. Idziemy się rozpakować. Co to? Tego nie stawiałem. Dobra, nieważne. Otwierać mi ten dom. Okej. Sobie zamknę. Nie. Nie, jak to się robi? Tutaj, dobra. Jest git, wypakujemy się. To sobie zdejmę. No i okej. Pierwszy dzień to nic już nie robimy. Mogę. Dobra, jadę do restauracji. Kurde, gdzie jest moje auto? Dobra, jest tu. Idziemy do restauracji. Czekaj, ja sobie zamknę, żeby nikt nie odjechał. Dobra. Dzień dobry.
Dzień dobry.
No to co tutaj można zjeść?
Pizzę.
No to poproszę jedną margaritę.
Na wynos czy na miejscu?
Na miejscu.
Dobrze, już podaję.
Dobrze. Proszę bardzo. Jeszcze może kolki? Dwie?
Nie, dziękuję. Mam randkę do...
Kola darmowa.
Dobrze. O, miam, miam. Dobra, już idę, bo tu tłoczno. Do widzenia.
Do widzenia.
Dobra, fajne było jedzonko tam. Pójdziemy do domu i już śpimy, bo już mega... Znaczy nie mega, ale taka 20 się ogarnę i już się przygotuję do spania. Nie wiem, co ta tabliczka tu robi nadal, ale okej. Dobra. W ogóle trzeba popatrzeć na ten dom. Ale fajny. Myślałem, że to jest... Nie. O, to jest safe. Nie, dobra, zamykam. Tu jest łazienka. <gasps> Ale duża, ej, dobra. Fajne. O, jak fajne. Dobra. Także, gdzie tu jest światło? Które? Kolejny dzień. Okej. Ja sobie pójdę może na basen. No, takie tam rzeczy. A, zjeść muszę, bo żebym zapomniał. Tu, aha, ja muszę gdzieś jechać do restauracji. To pojadę do restauracji zjeść, bo tak to nie jest taki super hotel, że tu jest jedzenie, tylko taki po prostu motel. A poczekaj. No, mogę kawę sobie. Spoko. A to kawa to nie jedzenie, więc tak pójdzie. O, tu jest jakiś burger barn. Same fast food jadę, ale to wakacje. No. Nom, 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 nom. Ale dobra, dobra. To może pójdziemy na basen. O, tu jest naprzeciwko basen. Fajnie. A przecież tu są inne ubrania jakby. No, to sobie pójdę kupić, bo w ogóle jakie piękne wieżowce. Ja zapomniałam wam powiedzieć, że jesteśmy w Dubaju w ogóle. No.
Tu. Boys. Nie chcę, bo... Dobra. Spodenki. Ej, fajne. Koszuleczki. Nie. Nie. Nie pasuje. Taka była fajna. Okej. No i git, mam drip, drip, bratku. Możemy iść na basen. Bombo, klat. Ale pływanie. 5 godzin później. O kurde, już 17. Ej, dobra, bo ja mam jutro wylot, to ja muszę się spakować. I się ogarniać. Auto już mogę oddać, kluczyki wezmę. O, dobra. Proszę tutaj kluczyki od tego tam samochodu. Ja się pakuję i idę spać, bo mam o 4 w nocy. Dobra, no wejdź tu. Chodź, chodź. Chodź. Aha. Dobra, to ja idę spać. No i dobra. Wracamy już do domu. Dobra. Kluczyki od tego domu. Tak, proszę, kluczyki. No i co? Idziemy. Wszystko jest. Okej. Idziemy. Idziemy do domu. Dobra. Chyba już jesteśmy. Tak, wszyscy wsiadają, to my też idziemy. Okej.
Moje auto na mnie czeka. No i co, jedziemy do domu. Fajnie było. Albo zaparkuję tutaj gdzieś i pożegnam się z wami. Nastawcie być do okazji w podróży. Dobra, także widzowie, to jest koniec naszego filmiku. Także nara.